I ostatnie dwa ćwiczenia, czyli e, omijanie przeszkody i slalom szybki, czyli właśnie to, co jest przede mną. Oba ćwiczenia mają za zadanie sprawdzić umiejętność używania przeciwskrętu w praktyce. Przynajmniej tak sobie tłumaczą to egzaminatorzy, instruktorzy, ktokolwiek. W każdym razie, co nas interesuje, tutaj średnia prędkość powinna wynosić trzydzieści kilometrów na godzinę. Zazwyczaj instruktorzy mówią, a wjedź szybko i wyjedź szybko, to będziesz miał. No i okej, tak, tak też się da. Natomiast według mnie najlepiej jest sobie tym gazem, tak samo jak w przypadku każdego innego ćwiczenia, umiejętnie operować, ponieważ to nie tylko nam pomoże, ale też sprawi, że motocykl będzie stabilniejszy, my się będziemy czuli pewniej, dlatego e, tak samo jak w przypadku poprzedniego ćwiczenia, nogi mocno zaparte, operujemy gazem i patrzymy się tam, gdzie chcemy jechać. Myślę, że spokojnie tutaj było trzydzieści na godzinę. Przejedziemy sobie jeszcze raz. No, patrzyłem na licznik, to było około czterdziestu paru, więc, więc myślę, że spokojnie. E, taka śmieszna anegdota. E, w momencie, gdy zdawałem z kategorii A dwa na A, zapomniałem, że ograniczenie, znaczy może wymagana prędkość wynosi trzydzieści na godzinę. <laughs> Jeździłem ten slalom e, na pięćdziesiąt, bo, bo przy omijaniu przeszkody mamy pięćdziesiąt, a mi się to pomyliło i myślałem, że mamy pięćdziesiąt i tu, i tu, więc, więc jakby no da się i tak. Co ważne, przy tym ćwiczeniu nie najeżdżajmy bardzo szybko, bo wtedy się wystraszymy. Jedźmy z dobrą dla nas prędkością, z komfortową, z taką, w której my się dobrze czujemy, ponieważ w momencie, gdy będziemy jechali z zbyt szybką, zbyt dużą prędkością, zadziała nasz instynkt i po prostu się wystraszymy i możemy sobie tak naprawdę więcej biedy napytać niż pożytku, bo w momencie, gdy będziemy jechali za szybko, możemy się po prostu przestraszyć i sobie tutaj coś złego może się zdarzyć.
Co?
Straty wojenne.
O nie. Dobra, to zostaw takiego. Nie, nie, nie ten, nie, nie pęknie może bardziej. Trudno. Niech tak będzie. I ostatnie ćwiczonko, czyli omijanie przeszkody. I tutaj ważnym elementem jest to, że musimy mieć tylko na bramce wejściowej pięćdziesiąt na godzinę, także już nie jest ważna średnia prędkość jak w przypadku slalomu szybkiego, tylko tak naprawdę liczy się moment wjazdu na ćwiczenie. <laughs> Bardzo ładny. Dla mnie? Dziękuję. Będzie jeździł ze mną. O.
To teraz już musisz pięknie zdać egzamin.
No.
Ostatnie zadanko.
Oczywiście. Dobra, czyli pięćdziesiąt na godzinę na wjeździe i w zasadzie e, omijamy z dowolnej strony. Zaliczone i teraz jeszcze raz e, pięć dyszek i wjeżdżamy na pierwszą bramkę. Troszkę rozpęd miałem za małe, ale zaraz sobie to naprawimy. Jak widzicie, nawet można jechać szybciej i to ćwiczeniem bez problemu e, damy radę zrobić. Siemano. Także w tym filmie to już wszystko i zapraszam Was do kolejnych, bo będzie się działo i będzie fajnie. Także wszystkich Was zapraszam na mój kanał i przede wszystkim do subskrypcji, ponieważ jest dość mały i żeby się rozrastał jak najszybciej, żeby Was było jak najwięcej. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.